Witam w firmie Ela Wyrób Folii i Opakowań. Firmie, która produkuje folię PE dla całego szeregu branż w Polsce i Europie. Dziennie produkujemy 60 ton folii. Na tą chwilę zatrudniamy około 200 pracowników, a nasze obroty od 2013 roku regularnie przekraczają 100 milionów złotych. Jesteśmy niezmiennie firmą rodzinną, która ma swoje korzenie w garażu moich rodziców. Dynamiczny rozwój firmy wymagał od nas ciągłych inwestycji, a także usprawnienia procesu zarządzania produkcją oraz całą organizacją. W związku z tym rozpoczęliśmy poszukiwania firm, które mogłyby nam w tym procesie pomóc zaimplementować odpowiedni system ERP. Okazało się jednak, że znalezienie odpowiedniej firmy dostarczającej oprogramowanie ERP nie jest takie proste. Zazwyczaj dostępne na rynku rozwiązania są predefiniowane i mało elastyczne. To nam niestety nie wystarczało. Oczekiwaliśmy większej elastyczności i możliwości konfiguracji oprogramowania pod nasze potrzeby. W tym momencie rozwiązanie VENDO.ERP okazało się najbardziej trafione dla nas. Od tamtego czasu współpracujemy z VENDO.ERP i znacząca większość naszej organizacji jest obsługiwana dzięki temu systemowi.
Planowanie w naszej firmie polegało na segregowaniu zleceń i opisywaniu ich numerem linii. Później takie zamówienie trafiało na produkcję, gdzie czekało na swoją kolejność w realizacji. O kolejności decydował termin wpłynięcia zamówienia. Widzieliśmy, że to bardzo niedoskonałe i ograniczające, dlatego na własną rękę próbowaliśmy to zoptymalizować. Zaczęliśmy używać Excela, jednego arkusza w chmurze, do którego więcej osób miało dostęp i to już był dla nas ogromny postęp. Natomiast teraz dzięki VENDO.ERP to, co zajmowało nam godziny, jesteśmy w stanie załatwić kilkoma kliknięciami. Tabelę w Excelu zastąpił harmonogram, który pozwala na sprawne ułożenie zamówień bez możliwości powielenia zleceń. Dzięki filtrom w sposób łatwy i przejrzysty możemy posegregować zamówienia przez termin, nazwę klienta, technologię, a to tylko niewielka część funkcji, którą oferuje nam program.
W firmie Ela Wyrób Folii i Opakowań jakość, autentyczność, legalność produktów oraz zadowolenie klienta są sprawą kluczową. Dzięki VENDO.ERP w firmie mamy możliwość pełnej identyfikacji produktów, co oznacza możliwość prześledzenia produktów i procesów w całym łańcuchu żywnościowym. System identyfikowalności produktów na każdym etapie jest bardzo ważny. Dzięki temu nasi klienci mają pewność, że dostają produkt najlepszej jakości. Jednym z naszych celów na najbliższą przyszłość jest pełna automatyzacja procesu kontroli jakości z wykorzystaniem nowego modułu VENDO.ERP, który nam to w pełni umożliwi.
Moduł CRM VENDO jest ostatnim modułem, który wdrożyliśmy u nas w firmie i dzięki temu w ramach jednego systemu jesteśmy w stanie pracować nad pełnym obiegiem dokumentacji związanej z obsługą bieżącą zamówień klientów. Podstawowe zalety funkcjonowania wszystkiego, tak naprawdę pełnego obiegu dokumentów w jednym systemie, to przede wszystkim pełna identyfikowalność zamówień i dokumentów wchodzących do działu sprzedaży, pełna przejrzystość w sytuacjach, kiedy trzeba sprawdzić tak naprawdę, gdzie dany materiał, dla którego klienta i w którym momencie się znajduje. Mamy jeszcze jedno bardzo ważny punkt, bardzo ważną zaletę pracy w jednym systemie, a mianowicie łatwość przeprowadzania jakichkolwiek analiz tego, co wchodzi do nas do firmy. Możemy w każdy sposób i dowolnie przeanalizować to, na jakich obrotach pracujemy z klientem, w jakich ilościach, w jakich destynacjach, jakiego rodzaju klient i tak naprawdę dzieje się to za pomocą dwóch, trzech kliknięć i mamy pełną analizę, która jest niezbędna do dalszych procesów i ewentualnie do podejmowania kolejnych decyzji dotyczących współpracy z klientem bądź też funkcjonowania spółki.
Przed nami nowe wyzwania. Dynamicznie zmieniający się rynek wymusza na nas ciągłe inwestycje i wprowadzanie nowych innowacji. Postawiliśmy sobie ambitny cel, by w przeciągu najbliższych 5 lat wprowadzić na rynek w pełni recyklowalne opakowanie barierowe. Wiąże się to z ciągłym rozwojem parku maszynowego i zasobów ludzkich, a tym samym wymusza na nas jeszcze lepsze zarządzanie. Jestem przekonany, że VENDO.ERP nam w tym pomoże.